Nazywam się Andrzej, mam dwadzieścia osiem lat i pracuję jako asystent wykonawczy w dużej firmie marketingowej w Warszawie. Moja szefowa Karolina jest kobietą wymagającą, zdeterminowaną i szanowaną przez wszystkich w biurze. Jej imponująca prezencja i nienaganny profesjonalizm sprawiają, że dla wielu jest postacią niemal nieosiągalną. Pewnego zwyczajnego dnia w pracy, kiedy wszyscy przygotowywali się do wyjścia, wydarzyło się coś nieoczekiwanego, co wszystko zmieniło. To był dzień jak każdy inny. Biuro zaczynało się opróżniać, a pracownicy żegnali się i pakowali swoje biurka. Kończyłem jakieś raporty, kiedy usłyszałem dziwny dźwięk. Stłumiony krzyk, po którym nastąpił dźwięk przypominający spadające ciało. Podniosłem głowę, próbując zlokalizować źródło dźwięku. Zdałem sobie sprawę, że dochodzi z damskiej łazienki, co było dziwne, bo o tej porze normalnie nikogo tam nie było. Poczułam dreszcz na plecach, a serce zaczęło bić szybciej. Biegłam prawie pustym korytarzem, a moje kroki odbijały się echem od cichych ścian biura. Kiedy dotarłem do drzwi do damskiej łazienki, zawahałem się przez chwilę. Zapukałem do drzwi, wołając Karolinę, ale nie było odpowiedzi. Z mieszaniną niepokoju i pilności zdecydowałem się wejść do środka, obawiając się najgorszego. Kiedy otworzyłem drzwi, scena, którą zastałem, wprawiła mnie w szok. Karolina leżała na podłodze, mokra i bezbronna. Woda pod prysznicem wciąż płynęła, tworząc wokół niego małą kałużę. Przez chwilę byłem sparaliżowany, nie wiedząc, jak się zachować. Szybko jednak odzyskałem panowanie nad sobą i podszedłem do niej. Uklęknęłam obok niego i sprawdziłam jego oddech. Na szczęście oddychała, ale była nieprzytomna. Ostrożnie chwyciłem duży wiszący ręcznik i owinąłem go wokół niej, starając się zapewnić jej ciepło. Moje myśli kłębiły się i wiedziałem, że natychmiast potrzebuję pomocy medycznej. Wyjąłem telefon komórkowy i zadzwoniłem na pogotowie, wyjaśniając sytuację i prosząc o wezwanie karetki. Czekając, rozmawiałem dalej z Karoliną, mając nadzieję, że mój głos pomoże jej odzyskać przytomność. Każda mijająca minuta wydawała się wiecznością. Moi współpracownicy, którzy słyszeli zamieszanie, zaczęli gromadzić się przy drzwiach łazienki, a ich miny były pełne troski i ciekawości. Skupiłem się na Karolinie, próbując zignorować narastający szmer. W końcu przyjechała karetka, a ratownicy medyczni opanowali sytuację, układając ją na noszach i szybko zabierając do szpitala. Postanowiłem jej towarzyszyć, czując ogromną odpowiedzialność za jej bezpieczeństwo. Po drodze moje myśli były pełne pytań i wątpliwości. Co mogło być przyczyną omdlenia? Jak się teraz czuła? Kiedy dotarliśmy do szpitala, powiedziałem lekarzom wszystko, co wiedziałem i z niecierpliwością czekałem na wieści. Widok Karoliny w tym kruchym i bezbronnym stanie był szokiem, czymś, czego nigdy nie spodziewałem się zobaczyć.
Dźwięk stłumionego krzyku wciąż rozbrzmiewał w mojej głowie, gdy biegłem w stronę damskiej łazienki. Serce biło mi szybko i ogarnęła mnie panika. Kiedy dotarłem do drzwi, zawahałem się przez chwilę, świadom delikatności sytuacji. Biorąc głęboki oddech, zebrałem się na odwagę i wszedłem, obawiając się najgorszego. Scena, którą przeżyłam, rozdzierała serce. Karolina, kobieta zawsze silna i imponująca, leżała na podłodze, mokra i bezbronna. Woda z prysznica wciąż opadała, tworząc wokół niego kałużę. Na sekundę szok mnie sparaliżował. Nigdy nie spodziewałam się, że zobaczę mojego szefa, kogoś, kogo tak bardzo podziwiałam, w tak delikatnej sytuacji. Szybko jednak doszłam do siebie i zaczęłam działać, wiedząc, że liczy się każda sekunda. Najpierw zakręciłem prysznic, żeby zatrzymać wypływ wody. Następnie chwyciłam duży, miękki ręcznik, który wisiał w łazience. Ostrożnie owinąłem Karolinę ręcznikiem, starając się chronić ją przed zimnem i zachować jej godność. Mój dotyk był delikatny, ale stanowczy, gdy poprawiałem ręcznik wokół jej nieprzytomnego ciała. Kiedy to zrobiłem, moje myśli pracowały jak szalone, myśląc o tym, co mogło spowodować jego omdlenie. Być może był to stres, zmęczenie lub jakiś nieznany problem zdrowotny. Jednak w tym momencie najważniejsze było, aby jak najszybciej otrzymała pomoc medyczną. Drżącymi rękami wyciągnąłem telefon komórkowy i wybrałem numer alarmowy, wyjaśniając sytuację tak jasno, jak to możliwe. Proszę szybko wysłać karetkę. Mój szef zemdlał w łazience i jest nieprzytomny, powiedziałem, starając się, aby mój głos był spokojny, podałem wiadomość, adres biura. Czekając na przyjazd karetki, pozostałem przy Karolinie, trzymając ją za rękę i rozmawiając z nią cicho, mając nadzieję, że mój głos dotrze do jakiejś części jej świadomości i sprowadzi ją z powrotem. Każda mijająca minuta wydawała się wiecznością. Współpracownicy, zwabieni hałasem i zamieszaniem, zaczęli gromadzić się przy drzwiach łazienki, a ich twarze wyrażały troskę i ciekawość. Wszystko w porządku, karetka jest w drodze, powiedziałam, próbując ich uspokoić, jednocześnie skupiając uwagę na Karolinie. Wiedziałem, że muszę zachować spokój i koncentrację, nawet w obliczu rosnącego napięcia wokół mnie. Wreszcie dźwięk syren ambulansów przeciął powietrze, przynosząc chwilową ulgę. Ratownicy szybko weszli do łazienki, sprawnie kontrolując sytuację. Wyjaśniłam im, co się stało i uważnie obserwowałam, jak przygotowywali Karolinę do transportu do szpitala. Postanowiłam jej towarzyszyć, czując ogromną odpowiedzialność za jej dobro. Po drodze mój umysł był pełen pytań i obaw o to, co będzie dalej. W oczekiwaniu na karetkę moim priorytetem było zapewnienie Karolinie jak największego komfortu. Nawet nieprzytomna, owinąłem ją ciaśniej ręcznikiem, starając się zachować ciepło i godność jej ciała. Usiadłam obok niego, trzymając jego zimną dłoń w swojej, mając nadzieję, że poprzez kontakt przekażę mu trochę pocieszenia.
Mówiłem do niej niskim i miękkim głosem. Karolina, wszystko będzie dobrze. Pomoc jest w drodze, powiedział, powtarzając te słowa jak mantrę. Chociaż nie mogła mi odpowiedzieć, chciałem wierzyć, że na pewnym poziomie mój głos docierał do jej umysłu i dodawał jej sił. Łzy groziły, że wypełnią moje oczy, ale utrzymałam je pod kontrolą. Musiałem być silny dla niej. Minuty wydawały się godzinami. Każda mijająca sekunda zwiększała moje zmartwienie. Rozglądałem się, szukając jakichkolwiek oznak poprawy, jakiegokolwiek ruchu wskazującego, że się budzi. Napięcie było niemal namacalne, a szmer współpracowników zebranych pod drzwiami łazienki tylko spotęgował moją nerwowość. Wreszcie dźwięk syren ambulansów przeciął powietrze, przynosząc natychmiastową ulgę. Zespół medyczny szybko wszedł do łazienki, a ich profesjonalne i sprawne miny niosły falę nadziei. Szybko wyjaśniłem sytuację, a oni zaczęli ostrożnie i precyzyjnie oceniać Karolinę. Sanitariusze zadziałali szybko, ale dokładnie i wkrótce była przygotowana do przewiezienia do szpitala. Idę z nią, powiedziałem spokojnym głosem pomimo zamieszania wokół mnie. Wiedziałem, że moja obecność będzie dla niej ważna, kiedy się obudzi. Sanitariusze pozwolili mi towarzyszyć i poszłam za nimi do karetki, czując ogromną odpowiedzialność za ich dobro. W drodze do szpitala usiadłem obok niej, trzymając ją za rękę i obserwując każdy ruch ratowników. Po przybyciu do szpitala przywitał nas zespół lekarzy i pielęgniarek, którzy szybko przejęli kontrolę nad sytuacją. Wyjaśniłem, co się stało, podając wszystkie znane mi szczegóły. Podczas gdy Karolinę zabrano na S O R, mnie skierowano do poczekalni, gdzie siedziałam wyczerpana i zmartwiona. Zimne, kliniczne środowisko szpitala tylko zwiększyło mój niepokój. Czas płynął powoli, gdy czekałem na wieści. Mój umysł był pełen pytań i obaw dotyczących tego, co spowodowało jej omdlenie i jak się teraz czuje. Odpowiedzialność, jaką za nią czuł, była przytłaczająca, ale jednocześnie czuł niezachwianą determinację, by pozostać przy niej, bez względu na to, co będzie dalej. W szpitalu skierowano mnie do poczekalni, gdzie zespół medyczny badał Karolinę. Czas zdawał się dłużyć, a każda minuta oczekiwania zwiększała mój niepokój. W końcu z izby przyjęć wyszedł lekarz i podszedł do mnie z poważną, ale spokojną miną. Karolina doznała nagłego spadku ciśnienia krwi, prawdopodobnie na skutek stresu i wyczerpania, wyjaśnił lekarz. Wyzdrowieje, ale potrzebuje odpoczynku i opieki, aby w pełni wyzdrowieć. Jego słowa przyniosły ogromną ulgę, rozwiewając chmurę strachu, która wisiała nade mną.
Podziękowałem lekarzowi i cierpliwie czekałem, aż pozwolono mi się z nią spotkać. Kiedy wszedłem do pokoju, zastałem Karolinę leżącą na łóżku, nadal bladą, ale z otwartymi oczami. W jej oczach pojawił się błysk zmieszania, ale kiedy mnie zobaczyła, uśmiechnęła się słabo. Podeszłam powoli, starając się nie okazywać, jak bardzo się martwię. Andrzej, dziękuję, powiedziała miękkim, oddychającym głosem. Uratowałeś mnie, kropka. Jej słowa głęboko poruszyły moje serce. Cieszę się, że nic ci się nie stało, Karolina, odpowiedziałem, trzymając ją za rękę. To był strach, ale teraz jesteś bezpieczny. Widok tego bladego, ale szczerego uśmiechu przyniósł falę nieopisanej ulgi. Obraz Karoliny, która straciła przytomność na podłodze, mokra i bezbronna, wyrył się w mojej głowie, a widok jej przebudzonej i przytomnej był potwierdzeniem, że wszystko będzie dobrze. Przez kilka chwil siedzieliśmy w ciszy, rozkoszując się ciszą po burzy. Wiedziałem, że potrzebuję odpoczynku, ale czułem też, że moja obecność w jakiś sposób ją pocieszyła. Co się stało? Zapytała w końcu, próbując zrozumieć wydarzenia, które doprowadziły ją do szpitala. Wyjaśniłem krótko, podkreślając, że musi lepiej o siebie dbać i nie przepracowywać się tak bardzo. Obiecuję, że odpocznę, powiedziała z nutą humoru w głosie. Ale będę potrzebować twojej pomocy, żeby to zapewnić. Uśmiechnąłem się, czując mieszankę odpowiedzialności i satysfakcji. Jestem tu po wszystko, czego potrzebujesz, Karolina. Zawsze, odpowiedziałem szczerze. Więź między nami stała się silniejsza, zbudowana na zaufaniu i wspólnym doświadczeniu tego trudnego dnia. Podczas gdy Karolina zamknęła oczy, żeby odpocząć, ja usiadłem obok niej i rozmyślałem o wszystkim, co się wydarzyło. Poczucie ulgi było głębokie, ale towarzyszyło mu także poczucie wdzięczności za możliwość bycia przy niej w tak kluczowym momencie. Wiedziałam, że od tego momentu nasze relacje w pracy zmienią się, staną się bliższe i oparte na wzajemnym zaufaniu, o jakim nigdy nie marzyłam. Kiedy kilka dni później Karolina wróciła do pracy, wśród jej kolegów zapanowała atmosfera ciekawości i niepokoju. Każdy chciał wiedzieć, jak sobie radzi, ale zachowywał pełen szacunku dystans. Karolina, zawsze profesjonalna, wydawała się zdecydowana wrócić do swoich obowiązków, ale w jej postawie było coś innego. Około południa otrzymałem od niej e-mail z prośbą o przybycie do jej biura. Formalny i bezpośredni ton wypowiedzi trochę mnie zaniepokoił. Wszedłem do jej biura z lekkim pukaniem do drzwi i zastałem ją siedzącą za biurkiem z poważną miną. Jednakże zauważyłam w jego oczach cień wrażliwości, który rzadko widziałam. Karolina pokazała mi krzesło, a ja usiadłam i czekałam, co opowie.
Cisza była ciężka, a w mojej głowie krążyły możliwe scenariusze. Andrzej, muszę cię o coś zapytać, zaczęła głosem stanowczym, ale z nutą wahania. Widziałeś mnie nago? Pytanie całkowicie mnie zaskoczyło. Poczułam, jak robi mi się gorąco na twarzy, a serce bije szybciej. Nie spodziewałem się tak bezpośredniego i osobistego pytania. Formułując odpowiedź, starałem się zachować spokój. Karolina, zrobiłam wszystko, co mogłam, aby zachować wtedy twoją godność. Moim priorytetem było zapewnienie ci bezpieczeństwa i komfortu, odpowiedziałam szybko, głosem stanowczym, ale pełnym szacunku. Chciałem, żeby wiedziała, że pomimo delikatnej sytuacji, moją główną troską jest jej dobro. Wydawało się, że przez chwilę rozważała moją odpowiedź, a cisza wypełniła przestrzeń między nami. Jego oczy przeszukiwały moje, jakby szukał potwierdzenia mojej szczerości. W końcu powoli skinęła głową, a jej wyraz twarzy złagodniał nieco. Doceniam twoją szczerość, Andrzeju. To była trudna sytuacja dla nas obojga. W jej głosie można było wyczuć ulgę i widziałem, że na wiele sposobów próbowała przepracować to wydarzenie. Wiem, że to był skomplikowany czas i doceniam troskę, jaką otoczyłeś, kontynuowała, a jej głos był teraz łagodniejszy. Chcę, żebyś wiedział, że ci ufam i że twoja pomoc była niezbędna. Podziękowałem jej za słowa, czując mieszaninę ulgi i odnowionego szacunku do niej. Zawsze będę tu, jeśli będziesz potrzebować, Karolina, powiedziałam głosem pełnym szczerości. Wydawało się, że więź, którą połączyliśmy w czasie kryzysu, stworzyła więź zaufania i zrozumienia, która wykraczała poza nasze relacje zawodowe. Wychodząc z biura, poczułam, że coś się między nami zmieniło. Wrażliwość, jaką okazała Karolina, i zaufanie, jakim mnie obdarzyła, wzmocniły nasz związek w nieoczekiwany sposób. Wiedziałem, że nasza dynamika w pracy już nigdy nie będzie taka sama i byłem zdeterminowany, aby w dalszym ciągu zdobywać ich zaufanie i szacunek. Karolina zrobiła pauzę, zanim kontynuowała. Cisza w biurze zdawała się ciągnąć w nieskończoność, wypełniana jedynie odległym dźwiękiem klawiatur i telefonów na dole. Poczułem napięcie w powietrzu, oczekiwanie, którego nie mogłem rozszyfrować. Potem wzięła głęboki oddech i powiedziała spokojnym i opanowanym tonem, ale z intensywnością, która nie pozostawiała wątpliwości co do powagi sprawy, przyjdź później do mojego pokoju. Jej słowa uderzyły we mnie jak błyskawica. Byłem oszołomiony, nie mogąc ukryć zaskoczenia, jakie mnie ogarnęło. Zaproszenie było nieoczekiwane i wiązało się z konsekwencjami, których wówczas nie rozumiałem do końca. Karolina była wymagającą i profesjonalną szefową, zawsze zachowując między nami pełen szacunku i formalny dystans. To zaproszenie przełamało wszystkie bariery, o których myślałem, że istnieją. Czego ona może ode mnie chcieć? Pomyślałem, próbując przetworzyć to, co właśnie usłyszałem. Resztę dnia spędziłem w stanie roztargnienia, a moje myśli nieustannie wracały do tajemniczego zaproszenia.
Za każdym razem, gdy próbowałam skupić się na pracy, wracał do mnie obraz Karoliny, poważnej i bezbronnej, i zastanawiałam się, jaka była prawdziwa intencja jej słów. W miarę upływu dnia mój niepokój tylko wzrastał. Próbowałem spekulować na temat jej motywów. Może było to coś związanego z incydentem w łazience, jakąś prywatną rozmową, której nie chciała odbywać w pracy. Może to być coś osobistego, potrzeba omówienia uczuć lub problemów, które pojawiły się po traumatycznym wydarzeniu. Możliwości wydawały się nieograniczone, a każda kolejna bardziej intrygująca od poprzedniej. Gdy popołudnie zmieniło się w wieczór, moje próby koncentracji okazały się daremne. Nieustannie dźwięczały mi w głowie słowa Karoliny, przyjdź później do mojego pokoju. Formalność środowiska pracy ostro kontrastowała z intymnością sugerowaną w zaproszeniu. Zacząłem się zastanawiać, czy dobrze interpretuję sprawę, czy nie doszło do jakiegoś nieporozumienia. Kiedy praca w końcu się skończyła, poświęciłem chwilę, aby wziąć głęboki oddech i spróbować się uspokoić. Wiedziałem, że muszę jechać, ale obawa, że nie będę wiedział, co mnie czeka, była niemal paraliżująca. Jednak odpowiedzialność, jaką czułem wobec Karoliny i szacunek, jaki do niej żywiłem, skłoniły mnie do dalszego działania. Wyszłam z biura i udałam się pod adres, który podała mi Karolina. Podróż do jego domu była mieszaniną zdenerwowania i ciekawości. Po przybyciu na miejsce stałam przez kilka sekund przed jego drzwiami, próbując zebrać się na odwagę, by zapukać. W końcu zapukałem delikatnie, czując, jak serce bije mi szybciej w klatce piersiowej. Kiedy Karolina otworzyła drzwi, jej wyraz twarzy był nieczytelny, ale w jej oczach była determinacja, która uświadomiła mi, że dzisiejszy wieczór będzie kluczowy dla nich obojga. Kiedy tego wieczoru dotarłem do mieszkania Karoliny, moje serce biło szybko. Każdy krok w stronę drzwi zwiększał mój niepokój. Zapukałem cicho i po kilku chwilach otworzyła mi Karolina. Przywitała mnie swobodnie, ubrana w wygodne ubrania, które kontrastowały z jej zwykłym, oficjalnym wyglądem biurowym. Jego uśmiech był przyjazny, ale kryło się w nim ukryte napięcie, którego nie mogłam zignorować. Zaprowadziła mnie do swojego pokoju, przestrzeni urządzonej elegancko, ale przytulnie. Usiedliśmy w wygodnych fotelach, naprzeciwko siebie. Atmosfera była pełna oczekiwania, a ja poczułem mieszankę nerwowości i ciekawości. Karolina zaczęła opowiadać o incydencie w łazience, wspominając je z kontrolowanym spokojem. Kiedy tego dnia straciłam przytomność, był to jeden z najstraszniejszych momentów w moim życiu, zaczęła, patrząc mi prosto w oczy. Obudzić się w szpitalu i zobaczyć cię tam, u mojego boku, było nieopisaną ulgą. Poczułem poczucie bezpieczeństwa, jakiego nie czułem od dawna. Jego głos był miękki, ale niósł w sobie emocjonalną głębię, którą rzadko okazywał w miejscu pracy.
Rozmowa w naturalny sposób zeszła ze zdarzenia na tematy bardziej osobiste. Karolina opowiadała o tym, jak bardzo mi zaufała, z czego do tej pory nie zdawałam sobie w pełni sprawy. Twoja postawa tamtego dnia skłoniła mnie do przemyślenia wielu rzeczy, kontynuowała, a jej spojrzenie złagodniało. Zawsze byłem bardzo skupiony na pracy, zachowując dystans zawodowy od wszystkich. Ale pokazałeś lojalność i troskę, których nie mogę zignorować. Znowu poczułam, jak bije mi serce, tym razem z innego powodu. Jej słowa głęboko we mnie zapadły w pamięć. Karolina, zawsze podziwiałam twoją siłę i przywództwo. Tego dnia zrobiłam tylko to, co zrobiłaby każda przyzwoita osoba. Ale słysząc, że wywarło to na ciebie tak ogromny wpływ, to naprawdę wiele dla mnie znaczy, mówię. Odpowiedział, próbując przekazać szczerość moich uczuć. Uśmiechnęła się lekko, a jej wyraz twarzy łączył wdzięczność i wrażliwość, którą rzadko widywałem. Andrzej, chcę być z tobą szczery. To wydarzenie uświadomiło mi, że niezależnie od tego, jak silna się wydaje, nadal potrzebuję wsparcia i zaufania. I zrozumiałam, że jesteś osobą, której naprawdę mogę zaufać. Jego wyznanie było bezpośrednie i głębokie, dając jasno do zrozumienia, że nasze relacje zmieniły się w znaczący sposób. W miarę kontynuowania rozmowy napięcie w pomieszczeniu osłabło, ale intensywność emocji pozostała. Rozmawialiśmy o naszym życiu, marzeniach i lękach, o czymś, czym nigdy wcześniej się nie dzieliliśmy. Dystans zawodowy, który zawsze utrzymywaliśmy, wydawał się rozpadać, odsłaniając głębszą, bardziej autentyczną więź. Gdy wieczór dobiegł końca, wyszłam z mieszkania Karoliny z poczuciem, że dla nas obojga rozpoczął się nowy rozdział. Karolina, siedząca naprzeciwko mnie w swoim pokoju, zatrzymała się, jakby zbierała się na odwagę, by kontynuować. Jej oczy były utkwione w moich i wyczułem głębię emocjonalną, którą rzadko w niej widziałem. Andrzej, jest coś, czym muszę się z tobą podzielić, zaczęła głosem cichym, ale naładowanym emocjami. Incydent w łazience uświadomił mi coś bardzo ważnego w moim życiu. Wzięła głęboki oddech, jakby przygotowywała się na ważne objawienie. Zawsze szczyciłam się tym, że jestem niezależna i silna, zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Ale w tej chwili bezbronności zdałam sobie sprawę, jak bardzo byłam samotna. Jak bardzo potrzebowałam kogoś, komu mogłabym całkowicie zaufać. A ty, Andrzej, okazał się tą osobą. Atmosfera na sali od razu stała się bardziej napięta i pełna emocji. Wyznanie Karoliny było głęboko osobiste i nigdy nie spodziewałam się od niej usłyszeć. Bezbronność, jaką okazała, była zaskakująca i wzruszająca. Ona, która zawsze wydawała się imponująca i samowystarczalna, teraz ujawniła głęboką, ludzką potrzebę kontaktu i wsparcia. Tego dnia przekroczyłeś swoje obowiązki, kontynuowała lekko drżącym głosem.
Twoja ciągła obecność, sposób, w jaki się mną opiekowałeś, to wszystko uświadomiło mi, że nie jestem tak niezniszczalna, jak lubię myśleć. Ja potrzebuję kogoś przy sobie, nie tylko w pracy, ale także w życiu. Moje życie osobiste. Kiedy usłyszałam jego słowa, poczułam gulę w gardle. Ogrom tego, czym się podzieliła, mocno mnie uderzył. Karolina, powiedziałam, starannie dobierając słowa, nie miałam pojęcia, że tak się czujesz. Zawsze podziwiałam cię za siłę i determinację, ale wspaniale jest widzieć tę część ciebie. Wiedz, że zawsze będę tu dla ciebie, bez względu na wszystko. Okoliczności. Uśmiechnęła się, a uśmiech ten był mieszaniną wdzięczności i ulgi. Dziękuję, Andrzeju. Świadomość, że mogę na ciebie liczyć, wiele dla mnie znaczy. I to nie tylko w pracy. Chcę, żebyś wiedział, że cenię naszą przyjaźń i wsparcie, jakie mi oferujesz. Wrażliwość w jego słowach i szczerość w oczach stworzyły między nami nową warstwę połączenia. Rozmowa, która potem nastąpiła, była intensywna i pełna emocji. Rozmawialiśmy o naszych lękach, marzeniach i presjach, przed którymi oboje staliśmy. Każde słowo zdawało się likwidować bariery, które istniały między nami, zastępując je głębszym zrozumieniem i silniejszą więzią. Zaufanie, jakim obdarzyła mnie wówczas Karolina, było bezcenne i postanowiłam je dotrzymać. Pod koniec wieczoru poczułem, że coś znaczącego się między nami zmieniło. Relacja szef-asystent przekształciła się w coś bardziej złożonego i głębokiego. Wyszłam z mieszkania Karoliny z nową perspektywą, odnowionym poczuciem odpowiedzialności i wzajemnym wsparciem. Wiedziałem, że od tego momentu nasza wieś wyjdzie poza mury biura, zakorzeniona w zaufaniu i zrozumieniu, które rzadko można znaleźć. W miarę dalszej rozmowy atmosfera w pokoju Karoliny stawała się coraz bardziej przepełniona emocjami i ukrytymi znaczeniami. Podziękowania ustąpiły miejsca głębszym wyznaniom i szybko stało się jasne, że Karolina chciała wyrazić coś więcej niż zwykłą wdzięczność. W jego słowach była mieszanka atrakcyjności i szacunku i za każdym razem, gdy nasze oczy się spotykały, czułam więź, która wykraczała poza profesjonalną. Uświadomiłeś mi wiele rzeczy, Andrzeju, powiedziała cichym, ale mocnym głosem. Nie chodzi tylko o moją bezbronność, ale także o to, jak ważne jest posiadanie kogoś, komu można całkowicie zaufać. Kogoś, kto jest przy mnie nie tylko w pracy, ale w życiu. W jego głosie była surowa szczerość, która głęboko mnie poruszyła. Poczułem się rozdarty. Z jednej strony była etyka pracy, niewidzialna granica, którą zawsze utrzymywaliśmy między szefem a asystentem. Wiedziałem, że przekroczenie tej granicy może mieć poważne konsekwencje zarówno dla naszej kariery, jak i dynamiki biura. Ale z drugiej strony było niezaprzeczalne przyciąganie, poczucie, że między nami rozwija się coś prawdziwego i głębokiego. Karolina zauważyła moje wahanie. Andrzej, wiem, że to skomplikowane. Nie proszę o natychmiastową odpowiedź, ale chciałam szczerze powiedzieć, co czuję.
Wierzę, że jest między nami coś wyjątkowego, coś, co warto odkryć, jeśli czujesz podobnie. Jego oczy przeszukiwały moje, czekając na reakcję, potwierdzenie. Jej słowa odbiły się echem w mojej głowie. Musiałem podjąć trudną decyzję, równoważąc moje osobiste uczucia z obowiązkami zawodowymi. Intensywność tej chwili była namacalna i wiedziałam, że każdy dokonany przeze mnie wybór w ten czy inny sposób ukształtuje naszą przyszłość. Sprzeczne emocje we mnie wywołały wir myśli. Karolina, zawsze szanowałem cię jako moją szefową i bardzo podziwiałem twoją siłę i przywództwo, zacząłem, ostrożnie dobierając słowa. Ale nie mogę też zaprzeczyć, że czuję coś silniejszego, więź, która wykracza poza pracę. Chcę być w tej kwestii szczery, ale musimy też pomyśleć o konsekwencjach. Skinęła głową, rozumiejąc złożoność sytuacji. Wiem, Andrzeju. I doceniam twoją szczerość. Może uda nam się znaleźć sposób, aby to zbadać, nie rezygnując z naszego profesjonalizmu. Liczy się to, że jesteśmy wobec siebie szczerzy i znajdziemy równowagę, która nam odpowiada. Decyzja, którą musiał podjąć, była jasna, ale niełatwa. Musiałem przemyśleć wszystko, co się wydarzyło, przemyśleć swoje uczucia i rozważyć możliwe konsekwencje. Był ciężar wyboru, ale było też poczucie nadziei. Poczułam, że niezależnie od decyzji nasze relacje zmieniły się na zawsze i że droga naprzód, choć niepewna, będzie kroczona w atmosferze szczerości i wzajemnego szacunku. Wychodząc z mieszkania Karoliny, w mojej głowie kłębiły się sprzeczne myśli. Noc była intensywna, odkrywcza i pełna emocji. Opieka nad nią podczas incydentu w łazience nie tylko uratowała jej życie, ale także zmieniła dynamikę między nami w sposób, jakiego nigdy nie wyobrażałam sobie jako możliwy. Obraz Karoliny, bezbronnej i pewnej siebie, pozostał w mojej pamięci żywy. Spacerując cichymi ulicami Warszawy, rozmyślałem o wszystkim, co się wydarzyło. Przyciąganie i szacunek, jaki do siebie czuliśmy, przeplatały się, tworząc więź wykraczającą poza profesjonalizm. Zaproszenie Karoliny do swojego pokoju, wyznanie samotności i zaufanie, jakim mnie obdarzyła, były wyraźnymi sygnałami, że w grę wchodzi coś głębokiego. Zdałem sobie sprawę, że niezależnie od tego, jaką decyzję podjąłem, ten moment nas zmienił. Granica między szefem a asystentem, która kiedyś wydawała się tak wyraźna, teraz została zatarta przez wspólne uczucia i doświadczenia. Bezbronność, jaką pokazała Karolina, oraz zaufanie, jakim mnie obdarzyła, były dowodem na to, że nasze życia były ze sobą nierozerwalnie powiązane w nowy i znaczący sposób. Chłodna warszawska noc zdawała się odzwierciedlać moją introspekcję. Etyka pracy i osobiste pragnienia znajdowały się w delikatnej równowadze i wiedziałem, że muszę znaleźć sposób, aby uszanować jedno i drugie.
Jedno było jednak pewne, wydarzenie i rozmowa z Karoliną zbliżyły nas w sposób wykraczający poza nasze role zawodowe. Było to mocne przypomnienie, jak wrażliwość i zaufanie mogą głęboko zmienić relacje międzyludzkie. Siła i determinacja Karoliny w połączeniu z jej umiejętnością okazywania kruchości stworzyły między nami nową warstwę szacunku i zrozumienia. Wiedziałem, że niezależnie od ścieżki, którą wybraliśmy, to doświadczenie uczyniło nas silniejszymi i bardziej połączonymi. W miarę jak szedłem dalej, zaczęło narastać we mnie poczucie akceptacji. Akceptacja faktu, że relacje międzyludzkie są złożone i wieloaspektowe oraz że chwile kryzysu mogą ujawnić w nas to, co najlepsze. Akceptacja tego, że Karolina i ja mieliśmy rzadką okazję zbudować coś opartego na wzajemnym zaufaniu i szacunku. Po powrocie do domu usiadłem i zastanawiałem się nad dalszymi krokami. Wiedziałem, że do wszystkiego, co stanie się później, podejdziemy z tą samą szczerością i uczciwością, jaką wykazaliśmy się podczas naszej rozmowy tamtego wieczoru. Relacja, którą zbudowaliśmy, wykuta pośród przeciwności losu, byłaby solidnym fundamentem do stawienia czoła przyszłym wyzwaniom. A przede wszystkim poczułam wdzięczność za lekcję o tym, jak wrażliwość może być pomostem do prawdziwych, znaczących połączeń.